Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest 10 lipiec. Losowanie konkursu organizowanego wspólnie z kanałem Jadełpokabana. Zasad nie będę powtarzał, kto brał udział, to wie. Na szybkości powiem tylko, że będę wybierał jednego zwycięzcę od siebie z kanału, a Jadełpokabana zrobi losowanie i wybierze zwycięzcę u siebie z komentarzy, także sprawa tego typu jeszcze, jeżeli by się pojawiło, że komentarze będą zdublowane, to zrobimy losowanie jeszcze raz, ale wątpię, żeby miała taka sytuacja miejsce. Jak wiecie, trzeba było napisać komentarz tu i tam, także, ale wątpię, żeby taka sytuacja miała miejsce. Na razie sobie tym głowy nie będę zawracał. I co? Program do losowania jest, commentpicker.com online, każdy może sobie wejść, sprawdzić, czy wszystko jest ok. I co? Zaczynamy. Kopiuję link mojego filmu. Hop. Filtruj zduplikowanych użytkowników. Filtruj na podstawie określonego tekstu. Jadełpokabana. Już mi tu podpowiada nawet. Dobra. I 9, liczba sprawdzająca. 9 plus 4 jest 13. Otrzymuj komentarze. Jedziemy. 72 komentarze. I zaczynamy losowanie. Start. Jadełpokabana. Proszę bardzo. Gramy. Zwyciężył, także użytkownik Gramy zwyciężył. Słuchaj, napisz komentarz tam pod filmem konkursowym, pod twoim komentarzem u mnie, po prostu tutaj o, pod filmem. Napisz komentarz, że to ty, skontaktujemy się, podasz dane do wysyłki, żeby nie było po prostu, bo nieraz zdarzały się sytuacje, że ktoś się pod kogoś podszywał, nie chce uniknąć takiej sytuacji, a drugi zwycięzca będzie losowany na kanale, albo już było losowanie na kanale Jadełpokabana, także zapraszam i tyle. Gratuluję bardzo serdecznie. Na pewno będą jeszcze jakieś konkursy, także tak to wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, do następnego.